Panie starosto, proszę powiedzieć, czy jest pan zadowolony z podpisania dzisiejszego kontraktu i jakie korzyści przyniesie ten kontrakt dla powiatu drawskiego?
Podpisaliśmy konkretne umowy na dofinansowanie pewnych działań. My jako samorząd, powiat drawski, realizujemy zadania oświatowe, szczególnie szkolnictwo zawodowe i sądzę, że to jest dobry krok w tym kierunku, aby wzmacniać ten potencjał naszej młodzieży, naszego powiatu konkretną wiedzą, konkretnymi działaniami. Sądzę, że to przyniesie wymierne efekty dla naszej gospodarki. Szkolnictwo zawodowe, jak wiemy, w naszym kraju było troszeczkę pomijane przez lata. Teraz ten kontrakt samorządowy pozwoli przygotować pracownię w odpowiedni sposób, żeby nasza młodzież chciała uczyć się u nas, żeby mogła się rozwijać, aby mogła też rozwijać nasz kraj. I o to nam chodzi. Sądzę, że to jest dobre działanie w dobrym kierunku.
Idea kontraktów samorządowych, a więc potraktowania grupy samorządów, które mają wspólną inicjatywę trochę odmiennie, to znaczy nie konkursowo, ale na zasadzie takiego wskazania, że to są dobre projekty, dobre pomysły, zrodził się w naszym Urzędzie Marszałkowskim. Jesteśmy jedynym województwem, które postanowiło dać samorządom taką szansę do tego, żeby przygotowały wspólną koncepcję, a następnie poddały się ocenie. Jeżeli ta ocena jest dobra, to uzyskują pieniądze bez trybu konkursowego. I myślę, że odpowiedzią ze strony samorządów, akurat tak licznych, bo mówimy tutaj o samorządach trzech powiatów, a więc powiatu drawskiego, łobeskiego i świdwińskiego, to już była inicjatywa lokalna. Ja bardzo się z tego powodu cieszę.
Trzy duże powiaty o bardzo dużym potencjale, a jednocześnie dużych barierach rozwojowych potrafiły się ze sobą porozumieć, zarówno same powiaty, jak i gminy. Ponad 32 miliony kwoty wsparcia, całość projektów ponad 50 milionów. Czegoś takiego w województwie zachodniopomorskim nie było, dlatego tym bardziej było to trudne zadanie. Dzisiaj zakończone pełnym sukcesem. Dzisiaj przekazaliśmy umowy, podpisaliśmy umowy, przekazaliśmy do realizacji przez poszczególne samorządy.
Panie starosto, jakie korzyści dla powiatu świdwińskiego przynosi podpisanie dzisiejszego kontraktu?
Przede wszystkim to, że udało się współpracować w gronie trzech powiatów, 17 gmin i jednego przedsiębiorstwa, czyli 21 jednostek różnych przez ponad 3 lata pracy połączyło się, no i dzisiaj podpisaliśmy już ten efekt tej pracy, czyli kontrakt samorządowy na najbliższe lata.
Jako lider kontraktu wzięliśmy na siebie dużą odpowiedzialność, ale i też duży zaszczyt z tego tytułu nas spotkał. Będziemy się starali wywiązywać jak najlepiej z obowiązków. Wszystkie jednostki samorządowe w każdej chwili do nas mogą się zgłaszać, dzwonić, będziemy służyli radą w miarę naszych możliwości.